Co on robi? On lata normalnie, ten samochód. Miłej walki. <laughs> Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z Animal Revolt Battle Simulator. I dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy przy wieży, przy ogromnej wieży, która oczywiście jest zniszczalna. I jeżeli postawimy na niej Grzesia, proszę bardzo, zobaczcie, jak ona jest ogromna w ogóle, to jest Grzesiu, a to jest wieża! Ona jest mega wielka i się zastanawiam, czy ona będzie się normalnie trzymać i czy mój komputer normalnie będzie się zachowywać. Weźmy Grzesia kontra Grzesia. Proszę bardzo! Wieża się trzęsie, spada na dół! No nie nawalaj w tą wieżę, bo spadniecie wszyscy, zginiecie. Proszę bardzo, jeden z nich przegrał. Czy ten też spadł? Dobra, <laughs> trzyma. O, już. Już się nie trzyma. Także oni nie są w stanie rozwalić tej wieży, ale jakbyśmy postawili tutaj coś większego, co nie? Czyli na przykład chcieli sobie postawić hydrę, która będzie walczyć z dwoma minotaurami, to rzeczywiście może się zacząć teraz problem. Ona już się wywala. Ona, ona, co? Co on zrobił? <laughs> Nie wiem, co on zrobił. Co tu się dzieje? Wieża zaczęła wybuchać. Czy hydra... Hydra utknęła, leży sobie na wszystkich głowach, a minotaury po prostu zostały pokonane przez wieżę, to jest żałosne. Czyli jednym słowem trzeba wziąć coś, co będzie miało większe nogi. Na przykład taką Godzillę, Pro, proszę bardzo. Ona tu nie utknie, ponieważ dziury są zbyt małe, żeby wsadziła tam nogę. Możemy spowodować, że zawalczy z na przykład takimi trzydziestoma raptorami. Proszę bardzo, zobaczmy, jak to wygląda. Ona jest za ciężka na tą wieżę. Zawala się wszystko. Jak to super wygląda. Zobaczcie sami, nie wiem, kto to wygra. O, Godzilla przetrwała jakimś cudem. Nawet jej się nic nie stało. Co to ma być? A w zwierzy, no, no nic nie zostało. Ale podoba mi się ta wieża z tego względu, że tutaj liczy się sprawność, nie? Czyli mamy T-Rexa, mamy tutaj Grzesia, proszę bardzo. I zobaczcie, kto to wygra, nie? Wygra to po prostu Grzesiu, bo T-Rex nie jest zbyt sprawny i spadnie w otchłań tutaj w tej wieży. No i proszę bardzo, T-Rex nie żyje. Chociaż Grzesiu do sprawnych bardzo nie zależy, szczególnie, że on chodzi jak pijany po prostu. <laughs> Trzyma się ostatnią stopą.
<laughs> I spadł. Po prostu tutaj liczy się inteligencja, tak? Czyli mamy koty. Koty są mega sprawne, ale mamy tutaj dwóch rycerzy, którzy, wiecie, rycerze są inteligentni, ponieważ oni musieli przejść przez testy wiedzy i tak dalej, żeby zostać takim rycerzem. I koty, mimo że są zwinne, nie wygrają z rycerzami. Zobaczcie sami. Wywalił się. Z- zagryzał go. Z- zagryzał. Zagryzał go. Tu się wszyscy wywalają, co to ma być? Ja kocham tą mapę po prostu, bo tu wszyscy, wszyscy są tu pijani, nie? Nawet koty. Ko- koty po prostu, no idą w kimę. <laughs> Idą, idą w kimę. Niektórzy się czegoś nawciągali chyba. Maciek, co ty robisz? Czemu przebierasz nogami w powietrzu? <laughs> On ma dość po prostu. Dobrze, ale koty rzeczywiście są zwinne i pokazały, na co je stać. Dlatego weźmy ludzi strzelających z daleka i zobaczmy, czy przewaga strzelania da nam bardzo dużo. Tylko te, te koty się już wywalają. No co? <laughs> Co? Zrzucił go z wieży, jeszcze go gryzie w powietrzu. Co tu się dzieje? Wieże się zawalają. Jest, jest źle w sumie. Czemu on skoczył? Jest źle w sumie, nie, nie idź. Strzelaj z daleka. Ty lepiej się nie ruszaj. Proszę bardzo, oni wygrają z nimi. Bez problemu. Co ty robisz? Bez problemu. No nie, no jeszcze on wpadł tam, nie? <laughs> Ale wiecie co, zróbmy, że ta wieża się sama z siebie zawali od razu i zobaczmy, kto to przetrwa. Kto to przetrwa? Podskoczyła do góry. Co tu się dzieje? Zwolnijmy czas. Przesadziłem chyba z tymi minami. Miało być delikatnie. Miała się delikatnie zawalić. Jak to wygląda? Wszystko odlatuje stąd. Ale to jest epickie, bo nie ma żadnych ścinek i można zobaczyć, jak to wszystko ładnie się zawala. Zmniejszyłem ilość bomb i teraz mamy tutaj potwory, oczywiście z jego pieskiem ładnym, Pimpkiem. No i mamy tutaj chłopaka z F N A F-a, yy, F N F-a, przepraszam bardzo. I mamy znacznie mniej bomb, także teraz, słuchajcie, będzie to mniej groźnie wyglądać. I zobaczcie, teraz ta walka będzie rzeczywiście ciekawsza przez to, że będziemy musieli... Będą musieli się utrzymać, tylko on go zrzucił! On go zrzucił i znokautował o ścianę. Także potwory, słuchajcie, wygrały. Jeszcze on się złapał tą wielką ręką i to przeżył. Także tym razem, słuchajcie, mamy DeLoreana, samochód z powrotu z przyszłości, z powrotu do przeszłości, przepraszam bardzo. I zobaczmy, jak samochód poradzi sobie z wybuchami.
Pod wieżą! Co tu się dzieje? Co on robi? On lata normalnie, ten samochód. Jeszcze zniszczył wieżę. Strzela jakimiś dziwnymi strzałami, co powoduje lagi. No i wieżę szlag trafił, nie? Jeszcze potwór tam spada. Liczy na to, że coś złapie. Zobaczcie sami. Jeszcze samochód się, się rozbił. Wieża mu oddała. No z wieży praktycznie nic nie zostało, nadal się zawala, ale wygrał mimo wszystko z potworami. Chociaż on by wygrał ze wszystkim, z tego co widzę. I pewnie rzeczywiście tak jest, że on wygra ze wszystkimi, nieważne co to będzie. Tylko najgorsze jest to, że on powoduje takie lagi i nie da się zbytnio tego oglądać. Teraz jest wszędzie dym i nic nie widać. Rekiny go próbują gryźć, ale nie mają żadnych szans, żeby to przetrwać, jak on lata, zaraz wypadnie za mapę. <laughs> No uwaga, smok kontra samochód z przeszłości, tylko problem jest taki, że on odlatuje cały czas. Ziomeczku, musisz wrócić, bo lip... Czy on przegrał? On odleciał sobie i przegrał. <laughs> Także słuchajcie, mamy dziewięciu Grzesi oraz pana na dziku. <laughs> On ma jeszcze takie super nóżki tutaj, to są jego nogi, proszę bardzo. Ma groźny młotek i kosztuje osiemdziesiąt dolarów, także słuchajcie, on musi być potężny. Mamy dziewięciu wojowników tutaj, Grzesi nieśmiertelnych. Uwaga, walkę! Czas zacząć. Zobaczmy, kto to... Wy... Wygra? Oni go znokautowali na hita, o co tu chodzi? Nie no, jak on nie wygra z jednym Grzesiem, to mi będzie smutno. No walcz, walcz! No co ty robisz? Znaczy jestem dumny z Grzesia, ale on jest beznadziejny. Jednak Grzesiek to jest wojownik wojowników. No zobaczcie, on wygra nawet z gościem, który ma oszczep bez żadnego... Dobra. <laughs> Proszę, a z rycerzem chociaż wygrasz, Grzesiu, proszę cię. Wygraj z rycerzem! Dobrze! Wal go! Wal! No prawie wygrał! Ej, Grzesiu to jest jednak dobry wojownik. On miał cały armor, jeszcze miał ogromny miecz, a on i tak prawie wygrał. Chociaż wygraj z kolegą Maćkiem, proszę cię, proszę. Proszę, dobrze. Ucieka. <laughs> Jak on śmiesznie uciekał. Sami zresztą napiszcie mi w komentarzach, co wolicie, co wolicie oglądać. Mamy ogólnie coś dziwnego. Mamy mikrofon Ricka Astleya oraz mamy samego <laughs> Ricka Astleya. Kto nie kojarzy, to ten, ten typo, co śpiewał Never Gonna Give You Up. I mamy też śmierć tutaj, która chyba została strollowana przez niego, bo już zobaczcie, kręci tym, jakby nie mogła się doczekać, żeby się go pozbyć z tego świata, dlatego zobaczymy, kto jest tutaj najsilniejszą postacią. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start! On nic mu się nie dzieje! Ej, co jest? To jest przerażające! Dlatego dajmy tutaj fory, usuńmy ten mikrofon, dajmy fory dla tej śmierci. Proszę bardzo, Rick Astley kontra śmierć. Rick spada! Zobaczcie sami, ale nic mu się nie dzieje mimo wszystko. Jakimś cudem spadł! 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 Odleciał stąd! I się rozpadł. No, śmierć wy... Co tu się dzieje? <laughs> Wszystko się zawala. Śmierć wygrała tylko z tego względu, że spadł z mapy. Ale weźmy tę walkę fair, co nie? Weźmy tę walkę fair, bo ja chcę zobaczyć, czy on rzeczywiście z nią może wygrać. Jakkolwiek. Jak tak sobie na to patrzę, to ta walka chyba nigdy nie będzie miała końca. Znaczy będzie koniec, bo Rick wygrywa, ale ta walka się nie kończy. Oni oboje są mega silni, ale Rick w końcu dopadnie tą śmierć i wygra tą walkę. Ale to, to nie ma sensu, także przejdźmy dalej. Ale skoro ta śmierć tak mało bije w sumie, to możemy spróbować walki z masą Grzesi. Zobaczmy, czy Grzesie... Dobra, śmierć mało nie bije. <laughs> Po prostu Rick jest taki mocny. Ale mam pytanie, co jakbym wziął dynamit, postawił Grzesia dość blisko, przyczepił do niego dynamit. Wiem, że to jest okropne, ale no niestety. I mamy teraz ten dynamit, mamy tutaj drugiego Grzesia, który będzie się patrzeć i zobaczmy, kto to wygra, czy ten dynamit jest w stanie pozbyć się śmierci. Dynamit jest oczywiście dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć razy mocniejszy, także uwaga, prawie wygrał ze śmiercią. Także Grzesiu, liczy się poświęcenie, po powodzenia, miłej walki. <laughs> Zniknął. To jest świetne. I ten sobie chodzi, stracił przed chwilą przyjaciela. Może go szuka. Grzesiu, on jest w niebie. To jest tego typu przeciwnik, że Creeper powinien przed nim uciekać. Zobaczcie, jaki smutny już jest. Czy Creeper będzie uciekał? Creeper nie boi się! Dobra, jest sprytniejszy niż myślałem. Jest dużo sprytniejszy niż myślałem. Ej, a co jakbym zrobił taką bombę bomb? Taką bombę, bombę, bomb. <laughs> Poczekajcie chwilę.
Także drodzy widzowie, stworzyłem bombę, bombę, bomb i Grzesiu teraz jest bardzo zadowolony ze swojego życia. No jest po prostu źle tutaj, proszę bardzo, on tutaj... I on wygra teraz z każdym, czy to jest armia, czy to jest nie wiadomo co, on wygra po prostu z każdym. Zobaczcie, ma siedemdziesiąt osiem łuczników na siebie. Proszę bardzo, Grzesiu pozbywa się wszystko. To miało wybuchnąć wszystko na raz. No i po co ja się męczyłem piętnaście minut ustawiając te bomby? Co, Grzesiu? Weźmy. Zaatakujmy ich z każdej płaszcz sto czterdzieści siedem tysięcy dolarów. Tu jest tyle tych bomb, że to jest chore. Proszę bardzo. Wybuch się. Mój komputer zaraz też wybuchnie. Zostaną żywi. <laughs> Ten Grzesiek nadal jest przegrywem. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli się jest subika i lajka chodzi. Ja was żegnam. Zobaczcie, jaki smutny. Zostawcie subika i lajka dla niego. <clears throat> Nie ma się.